Siemanko drodzy widzowie, z tej strony Frank siedemset trzydzieści cztery. Witam was w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapek w górę i subskrybowania. A my dzisiaj jesteśmy w symulatorze niszczenia.
Cześć, jeden.
I minus sto jeden, tak. Yy, zachęcam do subskrybowania.
Słuchajcie, jesteśmy w, w Robloxie.
Tak, w Robloxie. Drodzy widzowie, to jest gierka, że możemy sobie kupować różne bronie i musimy rozwalać światy i, i są światy od różnych leveli. A mamy też granata, że możemy go podłożyć. Nie rzucamy, tylko że możemy podłożyć.
Wiem, dobra, ej, wypróbuję granata. O, pięknie. Ej, nie strzelać to niebieskie auto.
Okej.
Zobaczę, jak wybucha granat. O, level up, jak fajnie.
Masz kolejny level. A patrz, jak ja niszczę. Tutaj granat podkładam. O nie, i gdzieś poleciał sobie. Dobra.
Ej, dobra, to ja tutaj robię. Ja tutaj sobie nabijam ten piąty level.
No ja nabijam piąty level i od razu lecimy na drugi świat. Ja drugi świat po prostu uwielbiam. Tam jest...
Tak, ale ja bym chciał, wiesz co?
Co?
Żebyśmy jakby...
No. Ja sobie muszę ku...
Żebyśmy ten... Żebyśmy jakby, nawet jak będziesz miał szybciej piąty level, to żebyśmy razem po prostu weszli w ten świat.
Okej. Ja sobie tylko kupuję już lepsze do niszczenia i potem muszę kupić plecak.
Dobra, to może być.
Ja, ja już kupiłem lepsze do niszczenia. Oj.
O, trzeci level, no to szybko idzie, masz rację, mówiłeś.
Ej, ale ja mam teraz takie coś do niszczenia, co strzela trzema bombami.
O ja.
Czy ale to nic...
Dobra, ej, za chwilę będę miał już y, czwarty level. Już mam trzeci.
Ale to nic... Ej, ale to nic nie niszczy, nie wiem czemu. Nie chce mi niszczyć, coś mi... Tej, no nic mi nie niszczy, nic. Coś mi się zbagowało.
Jak ci nic nie niszczy?
Muszę się zresetować.
Dobra, jak się zresetowałeś.
Mhm.
Jak leżysz.
O, teraz lepiej. Ja sobie za chwilę kupię lepszy plecak. To się bardzo przyda.
Dobra, mi strasznie laguje jakby.
No. I od razu chcę przejść na ten kolejny świat. Bo ja tam podkładam bombę pod kontenery.
Wiem.
Najlepsza miejscowa.
Poczekaj, no ja czekam na, na jeszcze dwa levely.
Ja sobie kupuję, kupuję lepszy plecak.
Dobra, ja na razie sobie zbieram kasę. A na razie nic nie będę kupował.
Ja mam lepszy plecak i to do strzelania. Później sobie kupię lepszy granat.
A ja po prostu będę zbierał y, jeszcze więcej.
No.
Będę zbierał sobie dużo kasy i po prostu jak już będę miał trzysta kasy, to sobie coś kupię.
Mhm. Ty, znowu mam tego baga, że mi nic nie niszczy. Muszę się znowu zresetować. Co jest?
To mi się nie podoba.
A który masz level?
Czwarty.
A ile masz do piątego?
No ma, no dużo, dużo.
Mi pół brakuje.
Jak wiesz, mam początek, mam początek.
No, mi, mi jeszcze trochę brakuje. O, jest piąty level.
Coś mi się psuje ten do strzelania, więc podkładam granaty.
Mam piąty level.
A ja mam czwarty, poczekaj na mnie.
Jeszcze nie idę, jeszcze nie idę, spokojnie.
Dobra. Jezus Maria, co się stało właśnie?
Podkładam.
Dobra. Podkładam granatę. Dobra.
Ej, czekaj, strzeliłem w trybun.
Mi się zepsuło to do strzelania i mogę tylko granatami strzelać.
<laughs> Ej, a ja podkładam bombę w trybuny.
A ja też. A ja w te drugie.
Ale mało mi to dało, bo jedenaście. O, za niedługo będę miał plecak zapełniony.
Ja mam dwieście pięćdziesiąt kasy.
Ile masz kasy?
dwieście pięćdziesiąt!
Ja za jednym selem teraz dostałem pięćset.
Co?
Nieważne. Ja już idę na, le- na kolejny świat. Ty już masz piąty...
Ale no poczekaj na mnie, no proszę, no już.
A ty... Jeszcze nie masz piątego levelu.
No nie mam.
Aha. Ej, ale patrz, ja za chwilę sobie po prostu...
Tyle rozwalam i jeszcze nie mam piątego levelu.
Czekaj, mi się chyba znowu...
Idę na trybuny.
Ja znowu mam tego buga. Co jest? Dobra, drodzy widzowie, jeszcze raz zachęcam do subskrybowania i dodawania łapek w górę. Dzisiaj pewnie na moim kanale pojawi się jeszcze jeden filmik, a tego ogólnie jestem pewien. Więc zapraszam do oglądania. Yy, chcę, żebyście ogólnie oglądali cały odcinek.
No.
No i będę wam za to bardzo wdzięczny.
No, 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 mam pełny plecak, już mam trzysta pięćdziesiąt kasy. Serio. Poczekaj, idę na... Idę tu podkładać.
Ty nie wiesz?
Dobra, podłożyłam pod ulicę.
Ja teraz sobie kupiłem lepszy plecak, więc dość wolno go zapełniam.
Czekaj.
Dość wolno go zapełniam.
Za chwilę będę miał piąty level, jedno uderzenie.
Dobra, ale...
Dobra, mam piąty level.
Ale jeszcze nie idźmy na lepszy świat. Jeszcze chwilę tu zostańmy.
Dobra.
A ty gdzie? Dokąd?
Ja tutaj. Ej, ja idę do shopu, bo mam już dużo kasy.
Poczekaj, co tu jest w tej... W tej... Okej, ja myślę, że sobie kupię ten lepszy plecak, bo mi się nie chce chodzić tak to...
Co masz? Za ile kupujesz? Miejsca.
Ja kupuję tego siedemdziesiąt pięć miejsca. Nie, dwieście pięćdziesiąt miejsca mnie stać.
Bo ja ci powiem, co ja mam. Ja mam broń. Y, wy...
O, jeszcze większą i większy ten.
Ja mam broń wybuchową.
I bombę.
<clears throat> No ale ja mam broń wybuchową, która co pięć sekund ci ładuje i ma sto, i ma dwadzieścia wy...
Dobra, kupiłem sobie.
Czekaj! I ma dwadzieścia wybuchu, a plecak mam za dwieście pięćdziesiąt, a bombę, która ma y, pięćdziesiąt wybuchu.
O ja mam to, co, co ty miałeś. Pamiętasz?
No. Ej, mam bombę, która ma pięćdziesiąt wybuchu.
Tak?
Podkładam ją pod kontenery.
Dobra, to ja idę do ciebie.
No nie, to nic.
Dobra, idę z tą moją bombą.
Czekaj chwilę. Resetuję się, bo mi nie zadziałało. Bomba mi nie zadziałała.
Dobra.
Mam...
Idę pod ciężarówki postawić.
Ja pod kontenery. To mi zawsze mega dużo daje. A ty czemu, a czemu nie pod... Ty! Jeden strzał pod kontenery i ty wiesz, ile mi tu dało miejsca? sto sześćdziesiąt dwa zajęło.
Jezus Maria mi nie wybucha, dobra.
Ej, a ja niszcz...
Zresetuję cię też.
Ej, ja się selam.
Zresetowałem się.
Ja się selam i ja idę pod dźwig.
Dobra, idę, idę, bo... Ej, no daj mi tak coś podłożyć.
Ej, powalam dźwig. Strzeliłem w dźwig.
Ja dobra, ja walę w kontenery. Ej, rzeczywiście dużo daje. Ja dobra, ja strzelam, ja strzelam w ciężarówki.
Ja podłożyłem bombę na dźwigu. Dobra, jest. I za chwilę będę miał znów plecak zapełniony. Który masz level?
Poczekaj. Ja rozwalam ciężarówki, to ja na ciężarówki. Co ty zrobiłeś?
No dobra. Który masz level?
Dalej, ale już mi mało brakuje.
Nie rozumiem cię, który level?
Piąty.
Piąty masz level.
Tak.
Ja ósmy. Nie wiem jak. Ty, a te, a zobacz to, dźwig.
Ja też nie wiem. Jezu, rozpaliłem cały drzwi.
Dźwig nadal stoi. Strzeliłem w dźwig. Tej, on się jeszcze...
Ja strzeliłem. A tak, dlatego tak.
O.
Bo ja...
Czekaj, on się jeszcze nie przewrócił. Rozwaliłem drabinę. Leci.
O Boże, to...
Ty, on w powietrzu został.
O, widzę.
Jeszcze, jeszcze nie
Ej, strzelam! Strzelam w to!
Ja podłożyłem y, bombę pod autem.
Ej, strzeliłem na górze. Ej, rozwaliłem to!
Pierwszy czwarty, kolejny.
Ja tam chcę jak najszybciej zapełnić plecak, żeby mieć jak najwięcej hajsu i ja będę od razu przechodził do następnego świata.
Dobra. No to wszystko rozwaliłeś.
Ale mam broń!
Co?
Taka, która się w cztery sekundy ładuje i ma mega wybuch, siedemdziesiąt pięć.
Aha. Dobra, ja ekspię sobie na kontenerach.
No dobra, ale świat się za chwilę zresetuje. Ej, i ta broń jeszcze trzy bomby wypuszcza i to tam, gdzie chcesz, to polecą. Może jedna tam, druga tam, trzecia tam.
O! Siódmy level. Fajnie.
Przecież dopiero co piąty miałeś.
No wiem, teraz już mam tysiaka. Kupuję sobie jakąś rakietę dobrą. Ej, nie, dobra, kupię sobie tam za tysiąc pięćset.
Ja też ją mam. Czekaj, i ona ładuje się w cztery sekundy.
A ja sobie ją kupię za chwilę. Ekspienie na tych, na kontenerach jest najlepsze.
No. To jest...
One mega dużo dają. No i co jest? Nie wierzę, no znowu muszę się resetować. Dobra, reset, reset, tak.
Ja, ja się przed chwilą resetowałem.
Ty się już chyba dziesięć razy resetowałeś, a ja drugi. Ale dziwne to jest, że trzeba się resetować, bo nie działa.
No się nie wiem, co jest nie tak.
Przesuń się, bo strzelę w ciebie. Mm, dobra.
Podłożyłem tu bombę. No weź tego nie niszcz.
A ja chcę mieć lepsze... Ej, co mnie tam wywaliło?
Kosmos cię wywaliło?
Mnie wywaliło w kosmos. Jak ty strzeliłeś tą bombą od tej bomby?
Serio?
Tak.
Dobra, ja sobie kupię...
Znaczy nie w kosmos, tylko na drugi koniec mapy.
Ja sobie kupiłem lepszy plecak. Ale zamierzam sobie...
Ja sobie kupię lepszą broń.
Ja lepszy...
Zbieram.
Ja zbieram na lepszą bombę teraz. Bo lepsza bomba mi naprawdę dużo da. Ej!
Ja bardziej strzelam niż, niż bombą walę.
Ja idę świata z autkami, bo za chwilę ten się zresetuje. Albo nie, na tym jeszcze zaczekam.
No to jeszcze jest trochę.
A ty nagrywasz?
No oczywiście, że nagrywam.
Bo nie słyszałem po prostu, jak odcinek zaczynasz.
Tak, nagrywam, nagrywam. Ale, o, mam tutaj kupię sobie tę broń.
Okej.
Dobra, mam tą broń.
Ja tam zbieram pełno hajsu.
Dobra, ja idę do tego świata pierwszego.
Ale... Od pierwszego...
Ja chcę, żeby ten się zresetował, więc z niego wychodzę.
To jakaś beznadziejna ta broń.
Czekaj. Co? Ta, gra, ta gra jest beznadziejna, powiedziałeś?
Nie! Ta broń mi się zepsuła i powiedziałam, że ta broń jest beznadziejna. I się muszę znowu zresetować. Bo mi w ogóle nie rozwalała.
Ja... No dalej, nie... A ja chcę, żeby w końcu się...
O, teraz mi rozwala, no i teraz... Panie, ja mam ósmy level już prawie. No mam ósmy level.
Ja mogę iść już na następny świat, bo mam dziesiąty.
Dobra. No z jakiej racji czy masz większy?
Właśnie nie wiem.
Ej, a możesz nie nabijać?
No sorry, ale... Ha...
Żebyśmy mieli równy?
Dobra, tylko trochę hajsiku potrzebuję, więc dokończę tutaj plecak, bo ja mam plecak za tysia.
Aha, bo ty masz ten lepszy.
Ale dopiero co, jeszcze go w ogóle nie zapomniałem, ja dopiero co go kupiłem. piętnaście sekund temu?
O ja, dobra. Dobra, za chwilę będę miał dziewiąty level. Ta broń jest epicka. I daje bardzo dużo expa.
Ej, ale jeszcze... Ej, i ja jeszcze nie zapełniłem tego plecaka, jeszcze mi brakuje siedemdziesiąt.
A ja po raz kolejny zapełniłem plecak.
Jest, zapełniłem! O rany, dostałem dwa koła hajsu. Dwa tysia.
O!
Kupuję lepszą bombę.
Jest! Odrodziło się!
A nie, jeszcze mnie nie stać na tą bombę, którą ja chcę.
Ej, czemu to takie dziwne? Aha, bo to się odbudowuje.
Nie strzelaj w to.
Poczekaj! Teraz.
No nie strzelaj!
O ja! Ile mi dało expa?
A moja bomba nic nie zrobiła, bo muszę się zresetować. Ale weź tego, nie rozwalaj tych kontenerów.
Level up! Dobra, to rozwalam dźwiga.
No to, ale szkoda, że je trochę rozwaliłeś, bo teraz ja mniej dostanę przez to.
No, masz mniej dostać.
Co?
Ej, nie, no ja chcę mieć też dziesiąty level i wtedy pójdziemy na ten.
No okej.
Ta broń mi mega dużo daje. Jestem na znowu mam plecak pełny. Ja sobie kupuję lepszy plecak. Plecak. Najdroższy jaki mam.
A ja powaliłem dźwig, zniszczyłem...
Tysiąc, za tysiąc dwieście sobie kupiłem plecak.
Zniszczyłem kawałek dźwigu i teraz runie.
O Jezus, jak to wygląda. O Boże. Dla mnie to tak szczerze.
Jeszcze pod... Jeszcze podłożę bombę tam, gdzie on spadnie.
Nie, ja się muszę zresetować.
To nie fajnie.
Dobra, poczekaj.
Yy... Drodzy widzowie, jeżeli... Drodzy widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to zapraszam na mój kanał i na kanał do Kacpra. A my się żegnamy. Pa, pa!